Nie wiem, na co ci. Obojętnie, to też jest znamie. Jak będziesz przygotowany, to proszę powiedz i zaraz sobie spokojnie wszystko omówimy. Omówię cztery elementy bezpieczeństwa biernego. Siedzisko, oparcie, pasy i zagłówek. Każdy jest bardzo ważny. Jak młody człowiek po zawodówce idzie do pracy gdzieś do fabryki, do warsztatu, to najczęściej jest przy jakimś mistrzu, który mówi: słuchaj młody, uważaj, bo jak będziesz źle trzymał coś tam, to ci palce potnie albo powyrywa. Jeżeli źle stanie z drugiej strony, może ci złapać ubranie i wciągnąć nawet rękę. A więc bardzo ważne jest to, żeby wiedzieć, jak obsługiwać taką maszynę. Samochód jest to fantastyczne urządzenie, ale też trzeba umieć je obsługiwać. Tak poproszę. Już jesteś przygotowany. Słuchajcie, zaczniemy, przejdźcie tutaj z tej strony, żebyście widzieli jego nogi przede wszystkim, bo tak to wszystko na słup bierzecie, albo blisko do drzwi. Bardzo ważna rzecz. Zaczynamy od siedziska. Odległość siedzenia względem obsługi pedałów sprzęgła, hamulca i gazu. Znamy metodę, jak to zrobić dobrze, jak prawidłowo powinno to być. Odległość siedziska względem pedału. Żeby noga o kierownicę nie zahaczała. Tak naprawdę chodzi o to, żebyście potrafili bardzo dobrze hamować. Jest metoda. Lewa noga mocno na sprzęgło. Bardzo mocno. Jeszcze mocniej. Jeszcze. Zobaczcie na pracę ciała, jak się unoszą biodra już. Jeszcze mocniej. Jeszcze. I zobaczcie, noga się prostuje. W tym momencie, jak będzie uderzenie, noga pęka w drugą stronę. Mamy złamanie stawu kolanowego, drzazgi i faktycznie może zabraknąć w wyciskaniu siły w hamowaniu. Przy 50 na godzinę, jak jedziemy, ile może wynosić droga samego hamowania, jak myślicie? 10 metrów. Czas reakcji 1 sekunda, przelatujemy w sekundę przy 50 na godzinę około 14 metrów, a więc pierw z mózgu, pójdzie impuls do rąk, do nóg, mijamy 14 metrów. Jeżeli bardzo dobrze hamujemy, to jest 10 metrów, a więc całkowita droga zatrzymania to około 25 metrów. Czyli zobaczcie, jeszcze raz, mocno na sprzęgło i teraz tak, jedno poproszę Cię oczko jeszcze do przodu. Dobra, noga na sprzęgło, ale tu uderzasz w tym, oczko do tyłu. Wyczyść się. O właśnie, na pół gwizdka naduszamy na sprzęgło, naduszamy, mocno.
Zobaczcie, do końca życia zapamiętajcie, noga musi być mocno zgięta, żeby mieć siłę wyciskania. To jest bardzo ważne, dlatego że gdy będziemy za daleko siedzieć, będzie prosta noga, nie będzie siły w hamowaniu. Połączone z tym jest oparcie. Co z tego, że nogi będziemy mieć dobrze ułożone, jeżeli oparcie będzie nawet lekko rozłożone, to tak jak widzieliśmy przed chwileczką, biodra się unosiły do góry i noga się prostowała. Więc teraz sprawdzimy sobie odległość wtedy oparcia względem kierownicy. Znamy metodę? Jak masz na imię? Ola, znasz metodę? Nie znasz. Nikt nie zna. Lewa rączka, nadgarstek na szczyt kierownicy. Prosty łokieć, pod warunkiem jednak, że łopatki przylegają bardzo ściśle do oparcia. Tu nie możemy się dosterować bardzo wyraźnie, bo jest taki fajny myk, ale on nie pozwala nam nawet na to, żeby co do milimetra się ułożyć. Najchętniej jak są pokrętła, wtedy będzie wszystko idealnie, a nawet, mówię, 2 mm będą robiły ogromną różnicę. Pamiętajcie o tym, jeszcze raz, nie rączka, tylko nadgarstek, na szczyt kierownicy, prosty łokieć.